Cześć, ten film za kilka dni zniknie. Prawdopodobnie. Więc upewnij się, że obejrzałeś wszystkie części. Są dopięte tutaj. Gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, to ja kocham wkładać kij w mrowisko i z przyjemnością to robię. A dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie, o którym jeszcze nikt w internecie nic głośno nie powiedział. Podwójne standardy, czyli coś, co społeczeństwo wręcz uwielbia. Ale zanim przejdziemy do tematu głównego odcinka, zadam Ci jedno bardzo podstawowe pytanie. Masz dzieci? Dzisiaj pogadamy o temacie, który mnie zdecydowanie potrafi doprowadzić do białej gorączki, czyli o podwójnych standardach w rodzicielstwie. Tak, dobrze słyszeliście. Kolejny kij w mrowisko ląduje u mnie na kanale. I zanim ktoś zada to złote pytanie, nie, nie mam dzieci. Zauważyliście, jak różnie traktuje się kobiety i mężczyzn, jak na świat przychodzi dziecko? Kobieta? Oczywiście. Full wsparcia. Psycholog, grupy wsparcia, wszyscy się martwią, baby shower, prezenty, słowa otuchy. Kochana, my ci pomożemy, ty się niczym nie martw. Ty teraz sobie tylko leż i odpoczywaj. My się wszystkim zajmiemy, jeśli będziesz czegokolwiek potrzebowała, dawaj znać, oczywiście, że tak. Znamy to, prawda? A wy, drodzy panowie? No to teraz się skończy wolność. Nie opijaj za długo, musisz teraz zarabiać więcej. Masz do utrzymania całą rodzinę. I tak właściwie to radź sobie sam. Zaraz sobie przejrzymy te podwójne standardy i te traktowanie. <laughs> Ostatni jest najlepszy, mój ulubiony. Reakcja na ojcostwo i ciążę. Kobieta słyszy: och, moje gratulacje, kochana, to cudowny czas dla ciebie. Jak się czujesz? A mężczyzna? No to bracie, koniec wolności. Teraz to dopiero zaczną ci się wydatki. Chodź, pójdziemy się napić, dopóki możesz. Ja jestem przekonana, że pewnie ty też tak pomyślałeś kiedykolwiek, że tutaj są tak gigantyczne podwójne standardy, że aż żal na to patrzeć. Bo mężczyzn traktuje się jako coś mocnego, coś, co nie ma emocji, nie ma uczuć. Nie potrzebuje opieki, nie potrzebuje głupiego. Jak się czujesz? Jak ci z tym? Dajesz radę? A może powinieneś iść po pomoc? No nie. Przecież wy jesteście tacy silni, tacy odporni i tak wszystko bierzecie na klatę, że wy nie możecie po prostu najzwyczajniej w świecie się bać. Nie macie też prawa do własnych emocji ani uczuć, bo tak naprawdę nikogo to nie obchodzi. I tak właściwie, to dlaczego wy nie możecie usłyszeć Fajnie, stary, to będzie dopiero przygoda. Oczekiwania społeczne. Więc czego się od was wymaga? Oczywiście wiadomo, że dla przyszłej mamy wszyscy mają złote rady. Musisz jeść zdrowo, dużo odpoczywać, mało się ruszać, może delikatnie jakaś joga, ale tylko raz w tygodniu, żebyś się, kochana, nie przemęczyła. A, no tak, i absolutnie nie możesz się stresować. Kamil, ty jej nie stresuj, bo ona teraz w ciąży jest. Ona za chwilę rodzić będzie. Znamy to, nie? A co słyszysz ty jako przyszły ojciec? No musisz zarabiać więcej. Masz do utrzymania całą rodzinę. Lepiej sobie znajdź kolejny etat. No przecież moja Ewelinka, to jej nie może spaść poziom życia. Teraz masz całą rodzinę na utrzymaniu. A ty, mój drogi? Przecież wiadomo, ty nie masz emocji, nie masz strachu, nie masz stresu przed tą nową rolą, prawda? Ty tutaj, mój drogi, jesteś tylko od zapewnienia pieniędzy. A jak wygląda baby shower? Kobiety. No, kobiety nasze dostają prezenty, słowa otuchy, słowa wsparcia. Dostają też rady, balony, torty. A ty, mój drogi, co ty dostałeś? Bo ja mam wrażenie, że tylko tekst. Chodź, napij się, póki jeszcze możesz. I coś, co jest najbardziej przykre. Tu nikt nie mówi, że czeka cię wspaniała przygoda. To wiesz, mój drogi, brzmi to co najmniej jakby twoje życie właśnie dobiegało końca, a nie wchodziło na nowy, wspaniały etap. A opieka medyczna i wsparcie psychologiczne? Dobry żart. Kobiety w ciąży, regularne wizyty, położne, psycholog, wszystko. A ojciec? A ojciec, poczekajcie. No tak, przecież tobie to się nikt nie zapyta, czy nie potrzebujesz wsparcia, jak się czujesz i czy wszystko u ciebie jest okej. A przede wszystkim nikt nie zapyta, czy jesteś przygotowany do nowej roli, czy nie potrzebujesz wsparcia, czy może jakkolwiek mógłby ci ktoś pomóc. Bo przecież mężczyzna to jest twardziel, nie? I pomocy nie potrzebuje. A co się dzieje po porodzie? Matka po porodzie, no to każdy pyta. Jak się czujesz? Wszystko dobrze? Potrzebujesz pomocy? Pomóc ci? A ojciec? Nie opijaj za długo, bo cię żona potrzebuje. Czy tam partnerka. I teraz najważniejsze pytanie. Czy którykolwiek z was Po zobaczeniu pierwszy raz swojego dziecka, czy ktokolwiek z was usłyszał słowa? Jak się czujesz? Czy czujesz strach? Presję? Albo czy jesteś zestresowany? Czy ktokolwiek kiedykolwiek zapytał ciebie o zdanie w tym temacie? Przecież ojciec, to chyba wszyscy wiedzą, że to jest rodzic drugiej kategorii. O, a to jest moje ulubione i najlepsze. Jak matka zajmuje się dzieckiem, to to jest wszystko normalne. Nikt za bardzo na to nie zwraca uwagi, prawda? Ale jak mężczyzna zajmuje się dzieckiem, to jest wow, tata pomaga, jak wspaniale. Znamy to, nie? Serio, pomaga. To jest również twoje dziecko, a nie jakiś projekt. A jak reagują ludzie, jak widzą cię z dzieckiem, na przykład na spacerze? No, jak jest matka, no to wiadomo, no prowadzi wózek, no i spoko. Jakoś nikt na to za bardzo uwagi nie zwraca. Ale facet spaceruje z dzieckiem? O, ale super, że tata spędza czas z maluchem. A gdzie jest mama? I zawsze jest to, gdzie mama? Jakbyś ty, mój drogi, po prostu nie mógł być ojcem. Tak zwyczajnie. Przecież jesteś tylko zwykłym zastępstwem matki. Co jest bardzo ciekawe, w przychodniach jako główny rodzic do kontaktu wpisywana jest zazwyczaj matka. Jeśli pójdziesz sam na plac zabaw z dzieckiem, to inne matki będą